Łapcie komisariat za samolotem, szybciej! Mów jak wchodzi. Dzięki. Trzymaj go. Hit! Dostał!
Siemano, siemano, dzisiaj wracamy na Jęczydół. Jest prawdopodobnie rekordowa frekwencja. Jeszcze dokładnie nie wiemy, zaraz będzie liczone, ale spodziewamy się gdzieś, no na pewno pięćdziesiąt osób. Kto wie, czy nie będzie więcej. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Sporo ludzi się zjechało. Deszcz, burze nie wystraszyły ludzi, także będzie grube strzelanie.
dwanaście, trzynaście, czternaście liczymy. cztery, cztery.
cztery, pięć, dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt osób mamy, panowie.
Ale będzie rozpierducha.
Jaki masz silnik w tym swoim?
Działają białe i
Nie, mówię o samochodzie akurat, jeden osiem.
Ja <laughs> myślałem, że mówisz o tym.
Najważniejszą rzeczą dla nas ze strategicznego punktu widzenia jest niedopuszczenie do zajęcia tak naprawdę tego wału przez przeciwnika.
Gotowi? Woo! Ogień, ogień! I do lewej po skosie. Tam macie drugie przejście. Żwawo, żwawo, żwawo. Komisariat przed nami za samolotem. Łapcie komisariat za samolotem, szybciej. Szybciej. Osłaniaj. Wchodź do środka. Dobra.
Ja bronię środka, mam.
Dawać, dawać, dawać! Co tak sapiemy? <laughs> Uwaga! Mów skąd!
Ja mam tylko krótko.
Trzymaj wejścia, żeby nam nie wziął. Uwaga!
Uwaga, okna.
Trzymaj tam. Wow!
Ale kamienie, kurwa.
Strasznie!
Nasi z lewej to. No, przejmujemy.
Ale podszedł skubaniec.
Ale się czuję, jakby na dołku siedział, nie? Cały czas w komisariacie.
W komisariacie. <laughs>
Ładnie.
Dwa razy był hit powiedziany?
Tak.
Dwóch było?
Nie, dwa razy strzał.
Nie, dwa, dwa razy powiedział.
No szkoda. Patrzę na tego motylka, mi go trochę szkoda jest.
Schowam go może tutaj, kurwa. O. Okej. O kurwa, chyba na snajper dostał, nie wiem kto to. No dostał, dobra, zdjąłem typa.
Nice.
On w drugą stronę patrzył, ale beka. A czemu dzisiaj z klamką biegasz tylko?
No się replika zjebała. Tuningowałem desze, wymieniałem coś.
<laughs> Tuning poszedł nie tak.
Tuningować.
Panowie, między beczkami, między beczkami. Od beczek w lewo. Niebieskie beczki z prawej i wystaje głowa. Dostał? Dostał czy nie?
Siedzi cały czas.
Jak go postraszysz, to ja wyjmę.
Dobra. Ej, dwóch jest za zasłoną, lewa, prawa.
Kurwa, pusto, a już go miałem. No właśnie, to jest to.
Nikt go nie uratuje chyba.
Jest ta zasłona z desek, z lewej strony.
Snajper podchodzi na blisko, na blisko.
Dostał! Z lewej dostał! Dostał przy beczkach, jest za beczkami. Co to kurwa pierdol?
Granat. Podchodzi snajper.
Gdzie?
Podchodzi od lasu tutaj, na blisko.
Jaki kurwa grałem? Tu nic nie jebło.
A coś uderzyło.
No.
Ale to się, bo mi
Brzmiało jak granat, nie?
dym poleciał. Gazówka chyba. A zdjąłeś tego snajpera w gili, czy nie?
A, jest w krzakach. W krzakach jest.
Czekaj, no. Widziałem.
Czekaj, złap tu kąt, złap tu kąt przez to. Dobra, ja złapię. Do, dostałeś?
Podchodzi. Nie? Stał, stał, stał.
Dostał?
Nie, nie, nie dostał.
Dobra, ten dostał na blisko.
Dobra, dostał.
Kurwa. Ale jazda jest. Za beczką!
Nie mogę wychylić.
Mam.
Tu blisko to spamki tu?
Za, be, za beczką w lewo jest. O ty dziadu pierdolony. Uważaj, Kajtek, żeby nas nie zraszował.
Wiem, wiem, wiem. Ja tu trzymam cały czas.
No musiał dostać. <laughs> To jest, to jest niesamowite, co tu się dzieje.
Zostałem rykoszetem.
Ten się nie przejmuj.
Nie wiem.
Mów skąd! Mów skąd!
Z lewej strony z lasu. E,
Au! Au! Ładnie! Au! Au! Ale w palucha podszedł. Też zostałeś?
Nie, ja żyję.
To, to podnoś nas.
A, klamka mocy.
Miałeś plecy, miałeś plecy trzy.
A. Dobra, czołgaj się do kajtka.
Dawaj tu do mnie na, na za ścianę. Za ścianę, za ścianę, za ścianę, ty. Za ścianą trzymaj.
Podchodzi, podchodzi, uważaj, raz!
Z lewej.
Strzelaj, strzelaj, Prefire, jest, jest przy nas, jest przy nas! Prefire!
Dałem.
Strzelaj, strzelaj od razu.
Dałem, zostałem tobą?
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, za ścianą.
To tak. Fuck.
Ale... Nie, twoi, twoi go zdjęli. No.
Aha, leży. Staza.
Ej, leży tu gdzieś granat?
E, gdzieś tam pierdolą. Dawaj stawę.
Kurwa, ale tam był młyn. Dobra, ja schodzę.
Podszedł, podszedł. Strzelaj, strzelaj.
Do mnie mówisz? Może nie poczułem, no kurwa.
Dobra, teraz poczułeś. E! Krzyczcie, jak będą nas obiegać!
Ja też mogę swoje magii wyładować, bo...
Gdzie?
Z lewej, z lewej, z lewej, zdejmij go.
Gdzie?
A, podchodzę. A pierdolę. Dwóch, dwóch. Dwóch na naszym pójdę.
O kurwa. Uważaj na głowę. Nasłuchuj, nasłuchuj.
Łap.
Dzięki.
Jak coś jeszcze wysypię więcej z ładuję. Tak, zechciesz to ja swoją plamę.
Pewnie.
Hit! Hit! Dostał!
Od prawej?
Od prawej i tak o.
Dobra, to możemy się raz.
Możemy obejść, nie? Trzymamy się na maksa do prawej, żeby tam pozostać daleko.
A spokojnie, czy biegniemy?
Tak średnio. Go, go, go! Uwaga, pod nogi. Tu chwila przerwy. Tu przerwa. Kontakt! Dostał?
Jestem ten.
Dostał, dostał.
Aj, strzelają.
Ej!
Uważać.
Trzeba teraz ich obejść z prawej, nie? Musicie to trzymać tą pozycję, panowie.
Okej.
Napierdalamy.
Macie ich trzymać, my ich obejdziemy z prawej.
Przejmę twoją pozycję.
Czekaj jeszcze chwilę.
Jeszcze jeden.
Ta, tam go uleczył, uleczył go, spokojnie. Tam był trup, wciągnął go.
Jest tam jeden.
Pilnuj las z prawej, bo jeden naokoło szedł.
Ciężko wyjść będzie to kampiony.
Zaraz będziesz miał na skraju budynku z prawej. No. Ja trzymam okno. Trzymam okno, ty pod budynkiem. Dostał. Wypierdolę maga i będziemy szli potem.
Dostałem!
Wciągnę się. Skąd cię wziął? Ej, uważaj, plecy, las, trzymaj las, trzymaj las. Staza. Trzymaj mi las, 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 uważaj na las. Nie wiem skąd. Już z bica nie spadnie. Trzymaj ten las.
Kto jest na tym, na komisariacie?
Nie wiem.
Chyba wróg. Tam wróg biegł.
Jak sytuacja na komisariacie?
Pusty jestem.
Słania? A nasi się czują.
Nasi w lesie są?
Tak.
Pilnujcie.
Nie wiem, czy to jest nasz, czy nie nasz. Nie, nie nasz. Nie nasz. Nie. Na komisariacie.
Komisariat jest.
Gleba!
Dobra,
Przechodzą od lasu dużo.
Na, na nasz las?
Trzeba ich się ruszyć, chodź. A. Tak, na prawo przechodzą. Tu nie, nie będziesz miał zasięgu. Uważaj na las, obchodzi dużo osób las. Trzeba zająć pozycję wcześniej, na las, Antek. Prawo, głęboko. Uważaj.
Dostał?
Trzymaj, trzymaj, trzymaj go. Trzymaj go. Hit! Dostał! Dostał!
Gdzie? No. Nie trafiłeś?
I kolegę jeszcze obok.
Dobra.
Wy macie stazy?
Ja trup już.
Ja mam stazę.
O, stazy.
Super, dziękuję.
Ja nie wiem, czy to jest nasz. Na pewno.
Uważaj, kładź się.
Po naszej stronie stoi.
Gdzie?
Tam.
Na beczkach?
Pod, pod piramidą. To nie wiem, czy to nasz.
Jak tam las? Jak las?
Kurwa, nie odmachał mi.
Nie odmachał.
Mów jak wchodzi, mów jak wchodzi. Możesz pozwolić, żeby tu weszli. Wow, ale tam ciężko ustrzelić. Antek, wychylam.
Weź mnie podciągnij.
Gleba, gleba, kładź się, kładź się. Kładź się, bo tam strzelają. Kładź się, kładź się, kładź się, kładź się. Tam strzelają. Kładź się, Antek. Uleczysz go? Ulecz go. Gdzie był?
Yy,
Z głębi lasu nie.
yy, te choinki jakąś przed sobą.
Ale z głębi lasu nie.
Za choinkami jest. Za tak, są ten, takie drzewa są.
Okej.
Jeden zdjęty na komisariacie.
Brawo. Trzymam prawy skrajny.
Dobra, a flaga jest nasza?
Będzie, będziesz miał za chwilę go.
Na skrajnym?
Tak.
Bo okna nie trzymam, tylko zabudowanie trzymam.
To właśnie.
Trzymam. Bije we mnie.
Ale to chyba z lasu.
Ej, dużo podbiegło pod ten mur.
Nie, nie, z M jeden.
Hit.
Pod mur podbiegł.
Mów mi, mów mi!
Komisariat!
Dead.
Komisariat się
Obchodźcie panowie z lasu! Obchodźcie las! Biją we mnie.
Biją we mnie teraz. Skrajna bije, weź ich z okien szybko. Okno, okno na okno. Tak. Mów, jak w siebie bije, to wychylę. Jestem pusty, zmieniam.
Dostałem! Kurwa, Bartek, trzymaj się. Jeden zdjęty, bo podchodzą nas, Bartek.
Hit! Hit! Hit!
O, klamę odkładam. U T R jak zwykle na plus, polecanko, wchodźcie, sprawdzajcie. Link znajdziecie w opisie pod filmem. Klamka jest naprawdę świetna. To jak Double Eagle wypuszcza te repliki, to jest, to jest naprawdę klasa. Poziom, nie? W stoku macie ah, replikę, którą kupujecie i nie musicie naprawdę nic w niej zmieniać na starcie, żeby już móc cieszyć się dobrą zabawą i skutecznym strzelaniem. Ktoś tam pisze o tym, że warto w nich w sumie gumkę hopka wymienić, no ale to jest pierdoła, więc ja na razie tego nie ruszam, żeby udowodnić, że da się, ale gdzieś tam, no nie wiadomo, za jakiś tam czas kiedyś się po już tam strzelaniach zrobi serwis i gumkę z dyszą wymienimy, to jest prosta sprawa, także zobaczymy, jak to wtedy będzie. Na dzisiaj już mi starczy, coś tam, coś tam pofragowałem, pierwsza runda lepiej, druga trochę gorzej, ale zabawa była przednia, to najważniejsze, chłopaki jeszcze strzelają. Ja tak jak mówię, już, już się nabiegałem, naganiałem, <laughs> nastrzelałem, także styka materiału jest naprawdę sporo i nie tylko z dzisiaj, bo jeszcze z poprzednich strzelanek, które czekają do montażu, więc będzie, będą wychodzić naprawdę fajne, interesujące odcinki, także subskrybujcie kanał, żeby tego nie przegapić. Zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie komentarz, co Wam się najbardziej podobało w tym filmie, może byście coś zmienili. Ja jestem otwarty na wszystkie rady, sugestie, czytam każdy komentarz, także do zobaczenia w sekcji komentarzy i widzimy się w następnych odcinkach. Pozdro!
To, to jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas, że Na mordę kuda. To ja i moja grupa idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.